Cześć wszystkim przyjaciele, to znowu ja, Wiaczesław Ismailow, czyli Wia. Witajcie na kanale Życie Via.
Witam wszystkich, chłopaki.
To jest Sierioża. I patrzcie, znowu wróciliśmy tutaj na to samo miejsce, na to niebezpieczne jezioro, gdzie zatonął Bombardiro krokodylo. Teraz nie tylko my o tym wiemy. Znalazłeś jakieś wiadomości, zgadza się?
Tak, tak, tak. Spójrzcie, chłopaki.
Obejrzyjcie wydanie wiadomości.
Według doniesień lokalnych wiadomości w lesie nad jeziorem zauważono dziwne i przerażające stworzenia. Nikt nigdy wcześniej takich nie widział.
Tak, tutaj występują różne potwory.
Mieszkańcy donoszą, że wczoraj zauważono przy jeziorze nowego potwora. Odradza się zbliżanie do jeziora i pokazywanie się potworom.
Mówiłem, że tutaj jest jeszcze jeden potwór. Są tu potwory i możemy je znaleźć. Słuchaj, e, dalej.
Grupa łowców potworów już wyruszyła. Wkrótce jezioro zostanie odcięte. Gdybym miała magnes poszukiwawczy, już dawno bym się uporała z tą sytuacją.
Wia, mówiłem, chodźmy stąd, zanim i nas odetną.
Nie gadaj głupot. Musimy pośpieszyć się ze znalezieniem tutaj przerażających odkryć związanych z rekinim potworem. To, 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 to. Nie pamiętam poprawnej nazwy. Tili, tili, trali, wali. Nie wiem, niech chłopaki napiszą w komentarzach, jak to się poprawnie nazywa. Dawaj, wrzucamy magnesy i będziemy szukać znalezisk związanych z potworem rekinem, który w poprzednim filmie zaatakował Bombardiro krokodylo. Okej, przy okazji tak. Dziękuję za wasze komentarze, bo dzięki wam teraz wiem, jak to poprawnie napisać.
Tak, bombardier krokodyl, tak?
Zamknij się, nie tak, czekaj, coś zahaczyłem na sto procent, idzie, nawet coś widzę. A, co to jest? A, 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 co to jest? Spójrz uważnie na płetwę rekina, którą wyciągnęliśmy na magnes. To płetwa rekina potwora. Tra, ta, ta, tra, la, la. Nie pamiętam już, jak to się poprawnie nazywa.
Tyli, tyli, trali, wali.
Przecież on zaatakował Bombardirę krokodyla. W tym poprzednim filmiku, który możecie obejrzeć po wskazówce. I być może to właśnie podczas tej potyczki się wydarzyło. Albo ktoś inny, jeszcze bardziej niebezpieczny, jeszcze bardziej przerażający.
Nie, nie, nie.
Napadł na tra-ta-ta-ta-ta-ta.
Co to w ogóle za jezioro? Dlaczego tutaj ciągle dochodzi do ataków?
To przeklęte jezioro potworów to pewne. No dalej, pokaż, co tam masz w tym swoim magnesie. No, no, niczego nie ma. Bo jesteś tchórzem, Sierioża. Odwaga jest kluczowa w walce z potworami. Użyjmy magnesu ponownie, by odkryć więcej niezwykłych stworzeń.
Kurczę, chłopaki, patrzcie, to naprawdę ogromna płetwa rekina i to jeszcze oderwana. Jeśli zauważyliście coś niezwykłego, koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. Tak, właśnie tutaj. Schodźcie na dół i komentujcie.
Sierioża, przestań być takim tchórzem. Rzucaj magnes i szukajmy znalezisk. Chyba coś zahaczyłem, ale tym razem to coś niewielkiego.
I trzeba być bardzo ostrożnym, żeby nie zgubić tego znaleziska. O, jakby już coś było widać, tak. Co to jest? Telefon pióra? Co? Co to jest? Chłopaki? Co to za hardcore? To nie jest telefon, to jest dyktafon. Ale dlaczego on jest pokryty piórami?
Pióra papugi?
Nie wiem, czyje to pióra i jak to wszystko jest związane z jeziorem potworów, na którym się znajdujemy. Mogę go włączyć. Teraz jest wyłączony.
Możesz go włączyć?
Oczywiście.
No to włączmy, dowiedzmy się, posłuchajmy, co na nim jest.
Myślisz, że to, co jest na nim nagrane, odkryje przed nami wszystkie tajemnice tego miejsca?
No ciekawe przecież.
To na pewno ma związek z tymi potworami. Ale jeśli to naprawdę tak, to tak po prostu tego nie zrobię. Najpierw pięć tysięcy lajków od widzów, potem posłuchamy nagrania.
Chłopaki, dawajcie szybciej lajki, żeby dowiedzieć się, co jest na tym dyktafonie. Chłopaki, no jesteście świetni, już pięćset lajków, ile to jest?
To mało, to bardzo mało. To jeden procent albo dziesięć procent, nie wiem. Ile to jest pięćset z pięciu tysięcy? Napiszcie w komentarzach, jeśli oczywiście jesteście mądrzy i się na tym znacie. Zobaczymy. Lajkujcie, żeby szybciej dowiedzieć się, co tam jest. Od razu będziemy słuchać? Tak, ale najpierw wrzucimy magnesy. Tradycyjne wyzwanie. Kto rzuci dalej?
Ja rzucę dalej.
Zatrzymajcie wideo i zagłosujcie, komu kibicujecie. Sierioży czy Wia? Zgadnijcie, a dostaniecie serduszko w komentarzach. Zaczynamy.
Jesteś gotowy?
Tak. Oj nie! To bardzo słabe. Mój rzut jest o wiele silniejszy.
No nie o wiele.
Kto zgadł, że wygra Wia, ten jest świetny i dostanie lajka. O, poczekaj. Jakby czuję coś na swoim magnesie. Od razu zaczep. Coś lekkiego. Ty też coś złapałeś, Sierioża?
Patrz, patrz.
Lina ci się napina. Na pewno coś złapałeś. I nawet widać bąbelki. No niesamowite, tak? Jest ich naprawdę dużo. Tak dalej. Już coś tu masz. Coś widzę. Glony przeszkadzają. Poczekaj. No nie, tutaj na pewno coś jest. Wow, to aparat fotograficzny. Niesamowite. Tak, możemy zobaczyć, co zostało na nim uwiecznione.
Chodź, chodź, zobaczmy.
Chwileczkę, muszę się zorientować, jak to działa. To dość stary model. I wiesz, takich kamer używają szpiedzy
Szpiedzy?
do nagrywania w ukryciu. Nietypowy model.
Był tu jeszcze jakiś szpieg, Wia?
Wszyscy wiedzą o tym miejscu, mówią o tym w wiadomościach. Tutaj na pewno działo się dużo strasznych i przerażających rzeczy.
Co się z nim stało?
Nie wiem, zamilcz, spróbujmy się dowiedzieć. O tak, tutaj możemy oglądać zdjęcia. Oto pierwsze.
To tutaj, to tutaj, gdzieś tak. I na zdjęciu uwieczniony jest to, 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 to. Napiszcie w komentarzach poprawną nazwę.
Tili, tili, trali, wali.
Nie wiem, rekin w niebieskich trampkach. Tak, dawaj drugie zdjęcie. Jeszcze jego zdjęcie, trzecie.
Lepiej przestańmy rzucać tym magnesem.
Oczywiście, że będziemy, to znaczy według tych zdjęć tutaj na pewno mieszka potwór rekin, trole, trole, to, to, to i ktoś na niego polował albo go szukał.
Wia, wia,
O, masz coś tak. O, coś niebieskiego.
Niebieskie i białe. To znowu trampki.
Znowu trampki, on ma ich aż cztery albo dwa. Nie, no na pewno nie dwa, nie pamiętam, ale ten rekin ma dużo tych trampek. Napiszcie ile, ja nie wiem.
Czyli wychodzi na to, że ja już mam parę trampek?
A teraz masz już dwie, bo w poprzednim filmie też znalazłeś trampka. Ale to jeszcze jeden dowód na to, że gdzieś tutaj na dnie był albo wciąż jest trollolololo.
Czyli wychodzi na to, że zdjąłem z niego wszystkie trampki?
Albo nie ty, tylko ktoś straszniejszy i bardziej podły. Chłopaki, teraz bardzo wciągnęliśmy się w łowienie na magnes, więc jeśli zauważycie coś, czego my nie zauważyliśmy, napiszcie o tym w komentarzach. Bo może to właśnie jest rozwiązanie wszystkich tych tajemnic, ale to wygląda, szczerze mówiąc, strasznie, Sierioża. To naprawdę dziwne. Mamy już zebranych wiele dowodów. Aparat z fotografiami, dyktafon i płetwa. Najważniejsze, płetwa rekina potwora. Tak, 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 ale przypominam wam, chłopaki, że nie pokażę wam sekretów nagranych na tym dyktafonie, jeśli nie zdobędziemy pięciu tysięcy lajków właśnie teraz. Dlatego, jeśli nadal oglądacie, to proszę, zróbcie dwie rzeczy. To przecież bardzo łatwe. Sprawdźmy, jak bardzo jesteście uważni, czy potraficie jednocześnie kliknąć przycisk subskrypcji, a potem lajka. Wtedy wszystko będzie super. Dacie radę? No to najpierw subskrypcja, potem lajka. Brawo! A teraz może wrzucimy jeszcze trochę magnesów. Zobaczymy, co jeszcze strasznego i przerażającego kryje to jezioro.
Może nie będziemy?
Na pewno, na pewno. Chcę więcej rzeczy związanych z potworami i jestem pewien, że tutaj jest mnóstwo różnych znalezisk strasznych i niebezpiecznych, które, o które chyba właśnie zahaczyłem. Patrzcie, jak moja lina się naprężyła.
Znowu coś zahaczyłeś?
Dokładnie. I tam idą bąbelki. To znaczy, że zaraz wyciągniemy coś strasznego i ciekawego. Musi to być związane z trollololo, choć nie jestem pewien, jak poprawnie się to nazywa. Dajcie znać w komentarzach. Wow, ile tu bąbelków. Zobaczmy, co ja wyciągnąłem. Co to takiego? Dużo bąbelków, coś niebieskiego.
Niesamowite, nie do końca rozumiem.
Wszystko jest mokre. Co do diabła. Poczekaj, tam coś jest w środku.
Tutaj jest obraz rekina. To na pewno ma związek z tralalalala. I wiesz co? Miałem taki lunchbox w dzieciństwie, e, tylko bez rekina. Może to jest lunchbox trollolololo i jest jakoś z nim związany. Teraz go rozpakujemy. A wy, chłopaki, jeśli chcecie więcej unboxingów różnych Happy Mealów, jak było w poprzednim filmie, albo lunchboxów z różnymi potworami i niezwykłymi stworzeniami, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. A my rozpakujemy lunchbox tralalalala i zobaczymy. Na pewno, na pewno będziemy. Zajmijmy się tym, przejdźmy do rozpakowywania lunchboxa. W lunchboxach zwykle przechowuje się niezwykłe jedzenie. I tutaj być może jest jedzenie, które jest związane z tralalalalala.
Fuj, jak to śmierdzi.
Pachnie rybą. Nie lubię ryb. A ktoś lubi? Jakie jest wasze ulubione danie? Podzielcie się tym w komentarzach. Ja najbardziej lubię kurczaka. Tak, wyjmijmy to. Tutaj leży dużo rzeczy. Aha, o, nie wiem, zobacz, ale tutaj jest narysowany kreskówkowy tra la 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 i on je burgera. Może to jest specjalne jedzenie dla niego, dlatego właśnie potwora rekina. Nie wiem, wydrukujmy to i zobaczmy. O, wow, niebieskie. Coś niebieskiego, niebieska szawarma. Pachnie oczywiście dziwnie. Ja bym czegoś takiego nie zjadł.
Też bym nie zjadł, gdyby to miało związek z potworami.
W jakim sensie? A jak się dowiemy, czy to jest smaczne, czy niesmaczne?
Nie wiem.
Zamknij oczy. Otwórz szeroko usta. Szerzej, szerzej, szerzej. Tak, jesteś gotowy, Sierioża? Gryź, tak, tak. Co? Co?
Trololo, trololo.
Co?
Trololo, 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 trololo.
Tak, tu było jakieś dziwne niebieskie mięso. Myślałem, że to mięso rekina albo coś takiego. Sierioża, źle się czujesz?
Czemu tak robisz, Wia?
Myślałem, że się już przyzwyczaiłeś. Przecież piłeś miksturę trucizny z Minecrafta. Obejrzyjcie to w tym filmiku według podpowiedzi. No dobrze. Widocznie nie warto jeść byle czego z lunchboxa. Zwłaszcza jeśli na tym lunchboxie jest narysowany tralalala. Co za hardcore, Sierioża, po co znowu to zjadłeś?
Tralala, tralolo, tralala, tralolo, tralala, tralolo.
Kontynuujmy magnetyczne wędkowanie. Odłóżmy najpierw ten lunchbox do reszty znalezisk. Dobrze, to położymy tutaj... Co? Poczekaj, a gdzie jest ten cholerny płetwa? Chłopaki, przecież znalazłem płetwę. Na początku naszego filmu mieliśmy płetwę Tralalala, tego potwora rekina. Kto ją ukradł? Cholera, Sierioża, Sierioża, po co ukradłeś płetwę? Sierioża. Dobra, niech Sierioża sobie odpocznie. Jeśli zauważyliście coś dziwnego, czego mogłem nie zauważyć, koniecznie napiszcie o tym w komentarzach i podajcie znacznik czasu, kiedy dokładnie to się wydarzyło, żebyśmy mogli się tym zająć. A może wszystkie odpowiedzi na nasze pytania są zapisane właśnie na tym dyktafonie? Dlatego nie zapomnijcie jak najszybciej zostawić lajka, żebyśmy mogli go odsłuchać. Dobrze, niech Sierioża na razie odpoczywa, a ja wrzucę magnes i poszukam jeszcze jakichś znalezisk. Czemu nie? Raz, dwa, trzy. Tak, okej, całkiem niezły rzut, prawda? Aha, aha. O tak, dokładnie, czuję jakiś zaczep. Tym razem coś cięższego. Całkiem nieźle idzie. Zaraz wyciągniemy, ale ostrożnie. Na razie nic nie widać. O, już coś. Wow, co to jest, chłopaki? No proszę, to co, harpun? Dokładnie, chłopaki, to broń, której używali wielorybnicy do walki z rekinami i wielorybami. Możliwe, że ktoś używał tego ogromnego harpuna do walki z tralalalala. I to, że jest pokryty tymi czerwonymi plamami, możliwe, że tym harpunem zabito tralalalala. Bo przecież znaleźliśmy jego płetwę osobno, prawda? I ktoś na niego polował. Wygląda na to, że chodzi o łowcę potworów. Ciekawe, co Sierioża o tym myśli. Sierioża, Sierioża? Dziwne, wygląda na to, że się wyłączył, ale zaraz go porządnie obudzimy.
Co to było?
Można powiedzieć dzień dobry.
Co ty tam masz?
To jest harpun. Najprawdopodobniej polowali nim na tralalala.
I ty go tam znalazłeś, tak?
Jasne, to moje znalezisko.
Kurczę, coś boli.
To znaczy, że to jest działająca broń i naprawdę mogli nią walczyć przeciwko tralalalala. Dzięki Bogu obudziłeś się. Musimy rzucić magnes. No co, gotowy na rewanż?
Tak.
Kto rzuci dalej na trzy? Raz, dwa, trzy.
Ja dalej.
Niewiele, tylko kilka centymetrów. Dobra.
Czasami one dużo znaczą.
No, ty zawsze masz ich tyle, więc pewnie wiesz lepiej. Tak, tak. O, czuję, że coś złapałem. Patrz.
Poczekaj, ja też mam coś.
Napięcie jest mocne u Siergieja. To na pewno. Tak, o, coś widzę. Co tam jest? O, mówiłem, że coś na pewno złapałem. Co to jest? To jest obraz rekina, co to takiego? Poczekaj, jeszcze nie rozumiem.
Znowu rekin?
Znowu rekin, tak, masz rację. Zapoznajmy się z tym. To nie jest zwykły rekin, to jakiś dziennik albo pamiętnik czy coś takiego.
O, spójrz, tutaj są wszystkie jego wnętrzności.
To na pewno tralalalala. Tak, ktoś go badał, ktoś oglądał jego strukturę. To są trampki. Ta, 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 ta. To na pewno wspomniany dziś potwór. Kto to? Kto to? Nie wiem, sprawdź. E, tutaj też jest struktura z wnętrznościami. Jakaś drewniana figurka z patykiem. I tutaj jest jego zdjęcie, chłopaki, zobaczcie.
Chyba znam jego nazwisko. Chwileczkę, zaraz sobie przypomnę.
Ja też wiem, ja też wiem.
Jak się puka? Stuk, stuk, stuk.
Nie, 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 to jest puch, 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 Samir.
Nie, to jest stuk, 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 Sadir.
Dzieci powinny napisać, jak jest poprawnie, choć w rzeczywistości wygląda to inaczej. To prawdziwy potwór. Kryje mnóstwo tajnych plików i materiałów. Poczekaj, a co to jest? O, co to jest? Tutaj, patrz, tutaj jest narysowanych całe mnóstwo tych potworów. O, to jest tralalala, o którym dzisiaj...
A dlaczego na nim jest krzyż? Już go nie ma?
Czerwony krzyż oznacza, że go zlikwidowali i to potwierdza moją teorię o łowcy potworów.
Dlaczego jest zakreślony?
Może to jego następny cel? To jest mapa potworów. Wszystko to jakieś straszne i bardzo niezrozumiałe potwory. Chłopaki, jeśli wiecie, jak one wszystkie się nazywają, jak mają na imię, napiszcie jeden duży komentarz, w którym będą imiona wszystkich tych potworów. Kto napisze poprawnie, dostanie ode mnie serduszko w komentarzach. To jest naprawdę jakaś masakra. To jest mapa potworów, a ten właśnie łowca potworów zamierzał je wszystkie złapać. I wygląda na to, że Tralalala był już jego celem numer jeden.
Jeszcze jedna mapa z jakimiś krzyżami.
Możliwe, że to są miejsca, gdzie znajdują się te potwory i możemy się tam udać w poszukiwaniu różnych potworów podczas magnetycznego wędkowania. Jeśli chłopaki oczywiście zdobędą całe dziesięć tysięcy lajków pod tym filmem, to będziemy kontynuować tę serię i na pewno wyruszymy na kolejne poszukiwania potworów. To znowu tralalala, jego badanie tralalala i różne wskaźniki.
Sześć metrów, sześć metrów.
Oczywiście to przecież rekin był ogromny, bo najprawdopodobniej ten łowca potworów go zniszczył. To ewolucja. Tak właśnie pojawił się tralalala. Ze zwykłego rekina zmienił się w rekina w trampkach. Krótko mówiąc, ten łowca wiedział absolutnie wszystko o tych potworach. Ale dlaczego był na niego taki zły i po co mu to wszystko było potrzebne? Musimy kontynuować badania i poznać prawdę. Odpowiedzi mogą być na dyktafonie. Dobrze, wyciągaj magnetofon.
Patrz, znowu coś biało-czerwonego.
Oho, i bąbelki się pojawiają.
Dziwne! Tak, to wygląda, wygląda jak... Co to jest? Ludzie, to jest ząb, oto on, w czymś metalowym. To przerażające. I to nie jest zwykły ząb, to ząb ogromnego rekina.
Nie, nie, zabierz to.
Spójrzcie na paszczę rekina z zębami. Rekiny mają podobne zęby, tylko znacznie mniejsze. Ten rekin był ogromny, najwyraźniej ugryzł coś metalowego. Chociaż w poprzednim filmie pamiętamy, że Tralalalala zaatakował Bombardiro krokodyla. Wszystko się zgadza. To kolejny dowód potwierdzający nasze teorie.
Sprawdźmy, co jest na dyktafonie. Chłopaki prawie skończyli zbierać.
Na pewno.
Został jeden, tylko jeden like, jeden.
Na pewno.
Tak, jeden.
Nie posłucham, dopóki on nie da lajka.
Daj proszę lajka. Przewiń w dół, kliknij kciuk w górę. No dalej. Tak, tak!
Zrobiłeś to? Dziękuję za lajka. Nadszedł czas, by poznać wszystkie sekrety i posłuchać tego dyktafonu. Otwórzmy ostatnie nagranie.
Dawaj!
Ja go Ubiro szpionuję.
Gołubiro szpieguje.
To co? Mówiłeś o szpiegach? Tak, tak, tak.
A Gołubiro, on ma pióra. To jakiś inny potwór, który poluje na potwory, czy co?
Co on powiedział dalej?
Posłuchajmy dalej.
Wiem, gdzie oni wszyscy się ukrywają.
On mówi, że jest ich kilku, jest ich kilku.
On chce odnaleźć ich wszystkich. Tak, dalej.
A pierwszy na liście to Tralalila Tralalala.
Wychodzi więc na to, że to tralalila, tralala.
To na niego polują w pierwszej kolejności, ale dlaczego, za co?
Zemszczę się na nim za Bombardiro Krokodylo.
On chce się na nim zemścić za Bombardiro Krokodylo. To znaczy szpionirowo Gołubiro i Bombardiro Krokodylo byli przyjaciółmi. To wszystko jest zemstą. Kontynuujmy.
Wiem, kto za tym wszystkim stoi.
Zna sprawców tej sytuacji.
On wszystko wie. Do diabła. Słuchajmy dalej, tutaj jest wiele odpowiedzi. Syreny, policja, to ekipa z początku nagrania. Odgradzają ten obszar. Potrzebujemy wszystkich dowodów. Zbierajcie je. Panowie, musimy się spieszyć. Jeśli dotrwaliście do tej chwili, zostawcie lajka i subskrybujcie kanał. I teraz, gdy uciekamy. Oto filmik, obejrzyjcie go, klikajcie na niego szybko, oglądajcie następne wideo, klikajcie tutaj, bo tam jest ciekawie i fajnie, zostawcie też lajka. Kliknijcie na to wideo, spodoba wam się.
Widzę syreny.
Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pa!